Wszystko rozumiem, teraz będę odpowiadała. A więc no. Tło białe, like białe, cała tajemnica. Tak, wow, odkryłaś Amerykę, odkryłaś, jak zrobiłaś takie białe tło. Zrobiłam, po prostu trzeba przybliżyć jakąś białą emotkę, na przykład pocztówkę. Wow, ile like w górę. Fajne. No tak. Dwa razy kliknęłam w głowę kota. Cudy znika. Wow. Oglądasz to na operze. Jakby jak oglądasz to na operze, to nie wiem. Co jest super, to jest, ale i też crazy, a ta muza do tego pasuje. Chyba to jest super, to jest, ale ogólnie też jeszcze, nie też, ale dobra, nie, nie hejt. Nie wiem, czy już to zaczęłam czytać, ale dobra. Ja wiem, jak to znika. Chodzi o to, że jest białe tło, jak daję ci łapkę w górę, to łapka jest biała i to po prostu wyparowuje. Wow. Odkryłaś Amerykę, Martyna. Oglądasz to na komputerze. Jak ty to zrobiłaś? Normalnie zatrzymaj, kliknaj dwa razy i dowiesz, jak znika. Jakie aplikacje, no, jakie aplikacje dwa razy w głowę kota, to mi się zatrzymuje i znowu włącza. No to źle robisz, bo trzeba szybko, a nie wolno. 1000 IQ. Chyba dobrze to przeczytałam, co nie? Działa. Zjadłam tego kota. Fajnie. Ale proszę nie jeść mi kotów, bo ja te kraje zlikwiduję. No nie zlikwiduję, ale ktoś zlikwiduje. Mam nadzieję. Te kraje są porąbane. Sorry za przekleństwo. Tak, tak, kod na chwilę znika. No okej. Działa i na pewno dam suba. Boję się tej piosenki przez Rio Edit czy coś. Nie wiem, czy... <coughs> Sorry. Czy ktoś rozumie, ja jestem trochę chora. Ekstra, to jest fajne. Bardzo fajne. Skąd bierzesz? Skąd bierze? Ten kod normalnie 201 IQ. Wow. Ale fajne. Kliknijcie 5 razy kota. Zajebiste. Parę emotków. Takie wow. Fajnie.
Wow, działa. Ten kod znika dlatego, że jest na środku. Boże, ten kod znika dlatego, że jest na środku i jak się klika dwa razy w ekran, to jest łapka, która zasłania to. Wow, odkryłeś Amerykę. To czy odkryłaś? Zatrzymaj i kliknij. Zniknął na sekundę. Wow, ekstra. Tuto, czyli tutorial. Co jest, działa. Łatwe i ten kod znika i dobrze mu tak, ma zniknąć i nie wrócić. Kid. No i ja kid. Lecimy. Ja kliknęłam i zastopowała się film, a potem włączył za drugim kliknięciem. Bo tu trzeba dwa razy, ale szybko dosyć. To jest 300 IQ chyba, co? IQ chyba. U mnie działa. No, dobrze, fajnie. Please, jak ty to zrobiłaś? Zrobiła to tak, że jak klikasz dwa razy szybko w ekran, to się da łapka w górę i ci się wyświetli wielka łapka w górę, a on jest biały tak jak tło, więc się wtapia. Ok. Jakbym coś źle pisała, to sorry, ale trochę przez to, że trochę chora jestem, to no. Jak? No jak? No tak, masz tam wytłumaczenie. Przed chwilą czytałam. Umyki i poprawia mi się likę. Nie. Dobra. Okej. Brat odkrył zatrzymanie filmu. Po pierwsze jestem dziewczyną, a po drugie to nie jest zatrzymywanie filmu. Ej, jak to działa? Wiem, jak ona to zrobiła. Na 10 wiki powiem. Jak ty to... Niuch, uch, co? Nuch, uch, nie, what the fuck. Jak to zrobię? Split, powiedz. Zrób białe tło, tekst, jak jest tutaj i na środku nocka i koniec, żeby zniknęło. No to samo co i zakrywa to tłem, bo to się dwa razy to daje łapkę w górę. Sorry, mnie nie słyszycie pewnie, ale dobra. Nie lubię długo czytać, jak jestem trochę chora. Wytwy. Jak ty to robisz? Kod jest zakrywany przez białego lajka, którego nie widać przez białe tło.
Losowo to dałem. Nie nabiorę się. Jak? Normalnie, bo to like. A to nie powinno być tak, że koty jedzą króliki, a nie króliki koty? Dobra, ale nie kotka. Nie trzeba w kota. Wiem. Nie, fam suba. Dam suba. Ale fajne jak nie. No i koniec, papa.